No cześć, tu Sherlock, witajcie w specjalnym piątym odcinku serii Loża Szyderców. Dziś świętujemy, tłukąc na pyrę czerwonych z uroczystej okazji dwustu dwudziestu subskrypcji. Jest ze mną Patryk i pora dać przeciwnikom posmakować odrobiny balansu. Jak to w loży, powtórka będzie tak jednostronna, jak to tylko możliwe. Nie będzie jednak to o dziwo z tytułu tego, że przeciwnik pojechał całymi siłami na plażę i położył się brzuszkiem do góry, abyśmy mogli go bezproblemowo nacierać. Nie, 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 nie tym razem. W tym meczu oponenci naprawdę będą próbować, naprawdę będą starać się zrobić coś wartościowego. Czy zrobi to jednak jakąkolwiek różnicę dla małego, zwinnego boksera, który ma w pięściach siłę wagi super ciężkiej? No, przekonajmy się w powtórce. Opener na przeciwników w połowie udany, ale prawie osiemset uszkodzeń w dwie sekundy to druzgocący potencjał zdolny wyciągnąć z papci nierozważnego przeciwnika. A propos rozwagi, to zobaczcie, jak ustawia się drużyna zielona. Żadna osoba nie poszła opalać się na plażę. Zrozumiałe, w sezonie zimowym zimna woda to żadna atrakcja. Ma to jednak bardzo pożądany efekt, bo wszystkie nasze działa są zaangażowane w strefę mapy, która ma duże znaczenie. Kombinacją ciosów śledzionej wodogłowie nokautuje przeciwnego T czterdzieści cztery, ładuje i rozglądam się ochoczo za kolejnym kompanem do sparingu. W drużynie przeciwnej nie ma ani jednego Boraska, więc wiemy, że oponenci nie są w stanie zaskoczyć nas za większą część H P dwoma strzałami za trzysta dziewięćdziesiąt każdy. Mamy więc przewagę. A propos zaskoczenia, jak myślicie, jak dobrze bawi się teraz Ferdynand? No też jest ósmym tierem, tak jak ja, no ale nie ma pancerza, nie ma szybkości. Ogólnie można powiedzieć, że całkiem duży z niego prostokąt i dość dobrze strzela, ale tylko jeżeli ma do tego okazję. I właśnie dlatego należy natychmiast zbalansować go Boraskiem, który suwaki wszystkich niemalże statystyk ma na maksa w prawo. Ale skoro tak ładnie nam poszło, to pora na knockout w rundzie drugiej. Przeciwny Japończyk na super ciężko, wyśmienity pancerz. Japończyk puchnie, aż miło. Bat Chat, co to za strzelanie za sto sześćdziesiąt? Czy ty, chłopie, chcesz zostać znerfiony? Nie do pomyślenia. Normalnie cham i prostak, a nie bat i czat. Japończyk nadal, jak widzimy, gra na pancerz, zaraz się odpalę, sierpowy po nerkach, oho, chyba nie oglądał Matrixa i nie wie, ile gibkości jest w nogach Francuza. Patriota mina wkładał za całe dwa pięćdziesiąt minus V A T, za karę zasunę dzwona jego koledze, bo mogę. Kto mnie powstrzyma? Wynik dziesięć do zera, jedenaście do zera, Piękny pokaz balansu myśli taktycznej przeciwników. Popatrzcie na mapę, wyścig pod image trwa. Najważniejsze miejsce na mapie zostało wygrane bez straty lufy i lecimy razem, ramię w ramię, tłukąc wszystko, co staje na naszej drodze. Na nich, na pyrę, plugawe zło nie zatrzyma templariusza. Zostało dwóch śmupków do stratowania, T V P V T U wsiada na kuter, silnik mu jednak zgasł i robiąc pod siebie, Czech chce wykorzystać wszystkie zalety swojego ósmotierowego meda. Sęk w tym, że niestety nie ma ich wcale, ponieważ balans nie miał też założonego kamo, także jeśli chodzi o wyrazy współczucia, to podziękuję i raczej postoję. Czech zdołał jednak w wirze walki ustrzelić renegata w czoko, więc ekipa remontowa nie może zakończyć tego spotkania z czystym wynikiem, mimo że cała drużyna czerwona została dosłownie zmieciona mopami pod dywan. Do ukarania został ostatni Miglanc, więc ruszamy na poszukiwania, napawając się zgliszczami drużyny przeciwnej. trzy tysiące obrażeń na moim koncie, ale jak pewnie zauważyliście, to drużyna zielona miała pluton Borasków, a oponenci ani jednego, to my mogliśmy zadać we dwójkę tysiąc sześćset obrażeń w dwie sekundy, a oponenci co prawda mieli magazynki, ale nie w plutonie. Mało tego, mieli ich mniej, mało tego, mieli na nich gorszych graczy, mało tego, to my mieliśmy Progetto, a przeciwnik drzewkową, gorszą wersję. Wiecie, czego w tym meczu zabrakło? Balansu, Wargaming, balansu. Jedna drużyna z samej racji, że matchmaker jest upośledzony i nie losuje teamów sprawiedliwie, miała znacznie większe szanse na wygraną. Kompozycja graczy była co prawda na równym poziomie, ilość żółtych, pomarańczowych graczy na stronę plus minus na równym poziomie, ale to drużyna zielona miała przewagę magazynków i do tego jakich? Jak zobaczyłem pierwsze info zapowiedzi Boraska, to śmiałem się ze trzy dni non-stop. Jadłem śniadanie, się chichrałem, robiłem rzeczy i brechtałem się tak, że trzęsły mi się ręce, śmiałem się pod prysznicem, śmiałem się jak spałem. Bo powiedzcie mi, kto normalny wypuścił trzysta dziewięćdziesiąt alfy na szybkim, dwustrzałowym medzie z kosmicznym maskowaniem i dobrą wizją? Czy wy się Wargaming wysypiacie? Czy wszystko tam u was jest ok? Przecież waszą jedyną rolą powinno być ciągłe polepszanie gry, a nie dodawanie absurdalnych z dupy czołgów, które ją niszczą. I jeśli szukacie winnych odpowiedzialnych za szybkie mecze w pięć minut, to jesteście tylko i wyłącznie Wy, poprzez dodawanie coraz szybszych czołgów z morderczymi klipami, poprzez kołowce, coraz większy D P M, który daje dobrym graczom kosmiczną przewagę nad przeciętnym, to wy i wasz matchmaker sprzed kilku lat, który losuje nierówno i niesprawiedliwie teamy pod względem czołgów, gdy jedna drużyna ma po prostu lepsze odpowiedniki niż przeciwna oraz najczęściej różnica jest również pod względem jakości graczy na stronach. Co ma zrobić drużyna z Wojtusiami i Jasiami w top tierach, gdy przeciwnik ma na topie graczy kompetentnych, robiących wynik za siebie i za tych, którzy mają mniej oleju w głowie? Co taki Jaś ma czuć i jak dobrze się bawi, zaczynając mecz, w którym wasz system losujący wylosował mu przeciwnika, z którym nie ma szans ani nawet podjąć walki, ani wygrać. A sam BOURRASQUE to dosłownie absurdalny czołg, bo zagrany odpowiednio to jeden z największych kosiarzy w grze. Fajnie by było, gdyby skoro ja wziąłem ten czołg, taka maszyna również pojawiła się u przeciwnika. I wiecie, Wargaming jak nazywałoby się, gdyby ten gracz był na poziomie takim jak mój, balance, Wargaming, balance. I to jest to, czego my od was, jako wasza klientela, oczekujemy i na co bezwzględnie zasługujemy. No, a w tej powtórce to tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Osobiście przyznam, że nawet mi deczko fiknął i rzadko też widzi się cały dosłownie team ramię w ramię mordujący wszystko na mapie. Dziękuję wam, drodzy widzowie, że jesteście i towarzyszycie mi w tej czołgowej podróży. Do zobaczenia w kolejnym odcinku Loży Szyderców. Żegnam się z wami ja, machając wam pogodnie z ambony. Wszystkiego dobrego i pa.
Oh my fucking god, fucking dinosaurs, holy shit, what the fuck?